Dominika, mimo że dzisiaj pięknie wyglądasz, masz piękną fryzurę, jesteś uśmiechnięta od ucha do ucha, to słyszałam, że jesteś trochę poobijana. Jak to wygląda?
No, zdecydowanie nie wybrałam, wiesz, sportu delikatnego, jak bo to mówi taki mój znajomy doktor, że to jest sport kontaktowy, bardzo mocno kontaktowy. Także tak, na pewno jestem poobijana i powiem ci więcej, muszę być poobijana, żeby być gotowa na to, że Majka będzie mnie obijać w klatce.
A jesteś na tym etapie pewna swoich umiejętności, czy jednak może żyjesz w strachu, jak to się mówi?
Słuchaj, w strachu żyję, ale takim motywacyjnym, tak myślę. Staram się go przynajmniej w głowie tak przerobić. No jakbym się nie bała, to chyba bym musiała zrezygnować z tej walki, wiesz, bo znaczyłoby, że coś mam z głową. W sensie jest to naprawdę bardzo trudny sport i znaczy, jeżeli chodzi o tą pewność siebie, bo to chciałam ci najpierw odpowiedzieć, że to jest tak, im dalej w las, tym więcej drzew, czyli im więcej się uczę, tym za każdym razem, jak już poczuję się pewnie, uczę się czegoś nowego i nagle się okazuje, że jest takie, wiesz, wielkie pole, gdzie znowu mogę zrobić wszystko. No, zawodowcy trenują latami od dziecka, tak, więc czego możesz się nauczyć tam w 2 miesiące czy półtorej? No, na to inaczej, trenera mam super, mam Antoniego Chmielewskiego, muszę to podkreślić. Drugiego, ja to mówię, asystent trenera i on się nie obraża, to jest mój partner Mariusz Wach oczywiście, który mnie bardzo wspiera, wspiera mnie mój syn, no, ogólnie wszyscy mnie wspierają. Tylko moja mama stwierdziła, że wyjeżdża za granicę, bo nie chce tego widzieć.
Czyli nie będzie oglądała walki?
<laughs> Nie, no tak się złożyło, że wyjeżdża, ale no trudno się na pewno, wiesz co, ja teraz patrzę od tej jakby drugiej strony, nie, ale całkiem niedawno byłam w roli obserwatora swojego partnera w trakcie walki. Bardzo ciężko się to ogląda. No po prostu to jest no bicie się, tak? Ktoś musi wygrać.
To jest trudne, kiedy bije się ukochana osoba, a przechodząc właśnie do twojego ukochanego, czy to on troszeczkę zaszczepił w tobie taką zajawkę do sportu?
Do sportu na pewno i na pewno mi bardzo pomaga to, że on jest zawodowcem, bo jak mam te momenty, a mam ich <laughs> bardzo dużo, że o, nie chce mi się dzisiaj wstać, no wiesz, teraz może już nie, ale pierwsze 3 tygodnie, 4 dla organizmu, który nigdy nie trenował, jest niezwykle trudne i dużo łapiesz takich rzeczy, że o, to dzisiaj nie pójdę na trening, bo tam coś tam, bo mnie coś boli, bo teraz tego nie mam i tego mnie uczy i wspiera mnie w tym Mariusz bardzo, bo jest zawodowcem i tyle, ile z zawodowstwa I motywacji tej psychologii mi przekazać może, to tyle mi przekazuje.
To świetnie. Być może już niedługo będziesz określana jako freak fighterka, a nie jako na przykład była żona Michała Wiśniewskiego, bo widzę mnóstwo nagłówków i mam pytanie, jak ty się z tym czujesz, że po tylu latach właśnie jeszcze tak cię określają?
Wiesz co, ja już chyba się do tego przyzwyczaiłam, będąc jeszcze żoną Michała, wiesz? Bo przyzwyczaiłam się, że na przykład na Mandarynę pisali była żona Wiśniewskiego zrobiła to, na Anię pisali była żona zrobiła to. Tak samo jak na wokalistki ich troje, to no biedne te wokalistki, bo każda, która była, to już nie będzie wokalistką taką, tylko będzie byłą wokalistką ich troje.
Troje.
No łatka, ja mam te łatki dwie, bo jestem córką Tajnera i byłą żoną Wiśniewskiego i teraz, przepraszam, mam trzecią, bo jestem partnerką Mariusza Wacha. Muszę z tym żyć.
Ale która jest najfajniejsza ta łatka w takim razie?
Nie, no co, że mam teraz super partnera, to wiadomo. Z każdą się muszę nauczyć żyć.
A co w ogóle cię skłoniło do tego, żeby uczestniczyć w projekcie Stars Fight MMA? Czy może oglądałaś inne freakowe federacje, które są od lat na przykład na rynku?
Oczywiście, że oglądałam i oglądam. I mam tam nawet swoje gwiazdy, które lubię bardzo oglądać. Jedyne, co mi się nie podoba, to są konferencje prasowe, które są takie bardzo niesportowe. I to może bym zmieniła, natomiast poza tym uważam, że każdy jednak uczestnik musi włożyć trochę ciężkiej pracy, no nie trochę, nawet bym powiedziała aż dużo, żeby zawalczyć. Czyli coś robisz dla siebie.
Oczywiście. A co ty robisz dla siebie w takim razie?
No, ja powiem ci, że bardzo dużo robię dla siebie, bo cała droga do tego celu, czyli do tej walki, chyba tak jak się uczyłam zawsze z psychologii, że droga do celu powinna być najlepsza i najbardziej motywująca, a nie sam cel, najlepiej smakować. To chyba to jest pierwsze wyzwanie swoje, moje, które tak odczuwam. Czyli cała ta droga, ten pot, płacz. Miałam moment, w którym przyszłam na trening i przed treningiem się rozpłakałam. Miałam moment, że wszystko mnie bolało i leżałam i szukałam, gdzie jest tabletka przeciwbólowa, bo się nie ruszę. Ale to wszystko, nie wiem, z czego to wynika, czy to jest przez wiek, przez to, że wagę tracę, że ciało mi się kształtuje tak, jak nigdy nie miałam, może tak. Pewnie wszystko naraz, ale
Stres.
Ale mnie to cieszy.
Okej.
A ta walka, powiem tak, nie będzie łatwa dla mnie. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Oczywiście ją wygram. Ale nie jest to takie, że wiesz, wchodzę i o, wiem, że pozamiatam temat. Rywalkę mam jakby prawdziwego sportowca, nie MMA. Trenowała ta dziewczyna wioślarstwo, jest trenerką personalną, ale ma głowę sportowca, więc to będzie chyba najtrudniejsze. Kondycja i cała reszta. Nie będzie to łatwa walka, ale tak jak miałam momenty, że się tego bałam bardzo, teraz też się boję, ale bardziej bym to określiła mianem respektu i szacunku do przeciwniczki niż strachu.
Mhm. Okej. No zobaczymy, czyja głowa będzie mocniejsza w oktagonie, bo wiadomo też psychika ma ogromne znaczenie. A przechodząc do rzeczy bardziej przyjemnych, to mam jeszcze pytanie odnośnie twojego życia prywatnego. Dużo osób się interesuje, kiedy staniesz na ślubnym kobiercu ze swoim ukochanym.
No właśnie, kochani, kiedy stanę na ślubnym kobiercu? I tak bym to zostawiła i będzie to najbardziej klikalna odpowiedź. Mam nadzieję, że mój mąż przyszły mi odpowie. A tak całkiem serio myślę, że w przyszłym roku.
No proszę. Czyli po walce będziesz mogła się zająć takimi ślubnymi planami, można powiedzieć.
A chyba że dostanę propozycję kolejnej walki.
A, no właśnie.
Poza tym ja mam partnera, który aktywnie walczy, jest sportowcem, więc nie jest to takie proste. No i mamy jeszcze taki problem, że ja bym chciała takie ciche wesele, a on by chciał takie prawdziwe góralskie z przytupem, z muzyką, wiesz, z saniami najlepiej, więc negocjujemy.
Bo to nie jest twoja bajka właśnie. Jaki masz scenariusz na idealne wesele na przykład?
O, no tu mam doświadczenie, bo miałam dwa wesela. Naprawdę ciężko powiedzieć. Ja rozumiem mojego partnera, że chce to wesele, bo jest kawalerem i chce ten przytup tych kolegów. I rozumiem to. Natomiast ja już te przytupy miałam i bardziej myślę, że na co innego patrzymy, jeżeli chodzi o sam event, wesele jako event.
Czy to jest w ogóle dla ciebie ważna kwestia?
Wiesz, to bardzo ważna.
Mhm.
Bardzo ważna, tak. Nie chcę rozwijać tego wątku, ale tak.
Okej.
Ja wierzę w miłość dalej do grobowej deski. Ciężko mi znaleźć tego partnera, bo już jest to trzeci mój partner, ale znaczy partner taki, z którym jestem dłużej, bo bym skłamała, jakbym powiedziała, że trzeci w życiu. Ale partner, z którym chcę spędzić resztę życia i ja naprawdę wierzę, że mi się to uda.
Ojejku, no i wam życzę oczywiście wszystkiego najlepszego, żeby ta miłość kwitła każdego dnia. I mam do ciebie takie pytanie zupełnie z innej galaktyki. Jesteś gotowa?
Co byś zrobiła, gdybyś została panią prezydent naszego kraju?
O kurczę, ja powiem ci, pierwsze zajęłabym się, co jest to może, wiesz, takie pierwsze, co mi przychodzi do głowy, ale to bardziej odpowiedź na pytanie, co by było, gdybym była milionerką. Pierwsze, czym bym się zajęła, to pieskami i schroniskami. Mam sama kundelka cudownego, po prostu serce mi się kroi, bo wiem, że dużo pomocy mają dzieci, osobom starszym też pomagam, dzieciom też pomagam, ale to by było pierwsze, co bym zrobiła. Otworzyłabym pałac prezydencki dla psów.
O, jak słodko.
Cześć, to Dominika Tajner. Zachęcam Was wszystkich do subskrypcji Świata Gwiazd. Dzieje się.